Witaj, tu Mateusz. Cieszę się, że jesteś dziś ze mną w przestrzeni ciszy. Zapraszam Cię na kołysankę, która pomoże Ci zamknąć dzień z łagodnością. To czas, by otulić umysł spokojem, a duszę czułością. Nie musisz już niczego robić. Jedyne, co Cię teraz czeka, to odpoczynek. Zamknij oczy i weź głęboki wdech. Poczuj, jak z wydechem ciało się rozluźnia. Oddychaj powoli, spokojnie, z uważnością. Wyobraź sobie, że z każdym wydechem napięcie opuszcza Twoje ciało. Jesteś coraz bardziej zrelaksowany, zrelaksowana. Wyobraź sobie, że zapadasz się w miękką kołdrę spokoju. Poczuj, jak Twoje ciało otula delikatne ciepło, jakby przytulała Cię sama noc. Z każdym wydechem wchodzisz głębiej w ukojenie. Niech oddech stanie się łagodnym kołysaniem, które prowadzi Cię ku snu. Powtarzaj teraz za mną w myślach lub po prostu słuchaj. Jestem bezpieczna. Jestem bezpieczny. Wszystko, co ważne, może poczekać do jutra. Moje serce jest spokojne. Moje ciało odpoczywa.
Nic nie muszę. Wszystko jest dobrze. Otulam się spokojem. Wszystko, co potrzebne, dzieje się poza moją kontrolą. Muszę już odpocząć. Z każdą chwilą czuję coraz więcej lekkości. Moje sny będą łagodne i uzdrawiające. Jestem zanurzony, zanurzona w bezpiecznej ciszy nocy. Poczuj, jak twoje ciało staje się lekkie, miękkie, bezwładne. Oddychaj powoli, spokojnie, jakby każdy oddech był kołysanką, która śpiewa ci życie. Wyobraź sobie, że dryfujesz na ciepłej fali, na spokojnym morzu, pod niebem, gwieździstym niebem. A niebo pulsuje rytmem twojego serca. Z każdą minutą noc staje się twoją bezpieczną przestrzenią.
Myśli odpływają, ciało mięknie, oddech i cisza splatają się w jedno. Niech sen przyjdzie jak błogosławieństwo, cichy, miękki, pełen ukojenia. Jesteś kołysany przez ciszę. Niech ta noc przyniesie ci spokój, którego potrzebujesz. Dziękuję ci, że zasypiasz razem z przestrzenią ciszy. Dobranoc.